Masz trójkę dzieci albo więcej? Przestań udawać, że wszyscy zmieszczą się do kombiaka. Oto samochód dla Ciebie.
Mercedes-Benz EQV to komfortowy wagon do przewozu osób. To jest wersja sześciomiejscowa, ale można zamówić wariant z 8 miejscami. Są isofiksy oczywiście.
Miałam powiedzieć, że wnętrze jest typowo mercedesowe, ale nie ma chyba drugiego modelu łączącego najnowszy system inforozrywki MBUX, starą kierownicę i stare zegary, tylko z wyświetlaczem pośrodku. A, zapomniałabym. Samochód uruchamia się, przekręcając kluczyk w stacyjce.
Nie chcę powiedzieć, że to wszystko jest złe, bo tak jeszcze parę lat temu wyglądały samochody Mercedesa i wiecie, nikt nie narzekał. Ale stara kierownica to też stary tempomat umieszczony z boku, a nie na kierownicy. Stary tempomat to też stary asystent utrzymania pasa ruchu, który głównie warczy przy najechaniu na linię. Stare zegary to też mniej wygodne wyświetlanie danych.
Wygodne są za to fotele z podłokietnikami. Są sterowane elektrycznie z pamięcią ustawień, więc jeśli więcej niż jedna osoba prowadzi samochód, zmiana będzie łatwa.
Ponieważ między fotelami nie ma żadnego schowka, można przechodzić wygodnie do tyłu samochodu, jak w kamperze. Uchwyty na kubki są nisko, ale to mi nie przeszkadza. Są też dodatkowe miejsca na butelki w drzwiach. Z przodu są dwa gniazda USB-C, z tyłu opcjonalne gniazdo 12-woltowe, drugie w części, którą umownie można nazwać bagażnikiem. Z tyłu nie ma schowków, a uchwyty na napoje są tylko dwa i nie wiadomo dla kogo, dla pasażerów podróżujących w drugim czy w trzecim rzędzie.
Przyznam, że na początku nie byłam pewna, czy w ogóle będę testować EQV, bo wygląda na bardzo duży samochód, ale jest minimalnie krótszy od Mercedesa GLS, którym jeździłam parę miesięcy wcześniej, więc to nie może być trudne, prawda?
W vanach i wysokich suwach obawiam się wjazdu na piętrowe parkingi. Wiem, mają poniżej 2 metrów, ale i tak mam wrażenie, że zaraz zaryję dachem w sufit. Ale przecież wjechałam gelendą na taki parking, a gelenda jest o 68 mm wyższa od EQV. Parkowanie, manewrowanie EQV jest łatwe i wygodne. Samochód jest bardziej zwrotny niż się po nim spodziewasz, a kamera 360 dodatkowo ułatwia zorientowanie się w sytuacji. Widoczność na boki jest doskonała.
Żeby nie było tak słodko, powiem Wam, że zużycie energii obiecywane przez producenta to moim zdaniem bajeczki dla dzieci, bo najlepszy wynik, jaki osiągnęłam, to 30 kWh na setkę.
Producent obiecuje średnie zużycie trochę poniżej 30, a to oznacza, że nie ma co marzyć o zasięgu na poziomie 344 km. Jasne, na co dzień tyle nie robisz, bo po mieście zwykle robi się wysokie kilkanaście, niskie kilkadziesiąt kilometrów dziennie, a EQV można ładować i z szybkich ładowarek w mieście, o ile jakieś są, jak i z gniazdka w domu.
Kiedy jechałam po autostradzie z maksymalną dozwoloną prędkością, zużycie energii skoczyło do 39 kWh. Od razu przypomniała mi się wycieczka EQC do Wałbrzycha. Tam też zużycie energii było znacznie wyższe od deklarowanego przez producenta.
Zdziwiło mnie też kiepskie wyciszenie. I nie mówię już o prędkościach autostradowych, ale nawet przy 80-90 km na godzinę. Może to kwestia wysokości samochodu, może rodzaju zastosowanych szyb. W innym testowanym przez nas ostatnio elektryku było świetne wyciszenie, ale też szyby boczne były o wiele grubsze od normalnych.
Zaletą aut elektrycznych jest dynamika. EQV nie będzie się pewnie nadawać do wyścigów na ćwierć mili, ale przyspieszysz nim na obwodnicy, wyprzedzisz sprawnie inne samochody. Tylko uwaga, bo inni kierowcy się tego nie spodziewają. Kierowco, pamiętaj, samochód na zielonych blachach ma odejście.
Samochody elektryczne wymagają innego podejścia niż te o napędzie konwencjonalnym. Poza nawigacją z listą ładowarek w EQV przydaje się też aplikacja Mercedes Me, w której można zaplanować ładowanie, podgrzewanie czy schładzanie samochodu albo trasę. Warto o tym pamiętać, jeśli chce się jeździć autem z napędem elektrycznym.
Gdyby EQV naprawdę robił około 350 km na jednym ładowaniu, mogłabym powiedzieć, że to samochód dla rodziny wielodzietnej jedyny, jaki będzie im potrzebny. Ale w moim teście zasięg oscylował między 250 a 300 km. Jako auto do wożenia dzieci po mieście, kiedy znów będzie je dokąd wozić, EQV jest w Polsce ekstrawagancją. Czekam na nowszą, usprawnioną pod względem wydajności wersję. A Ty, co sądzisz o EQV? Napisz mi o tym w komentarzu. Zaglądaj tu regularnie, a najlepiej włącz powiadomienia. Na kanale Ania i Marek Jadą zobaczysz nie tylko testy samochodów, ale też relacje z premier, pierwsze jazdy samochodami i inne materiały motoryzacyjne. Zapraszam!